Cześć, Strefa Agile z tej strony. Dzisiaj o dywidendach. Sezon dywidendowy przed nami. Opowiem Wam, jak podchodzę w tej części cyklu właśnie do dywidend. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o dywidendy, to ja uważam, że ta hossa, która jest aktualnie z nami, to jest, jeszcze jesteśmy w drugiej części tej hossy, no i ona według cykliczności pewnie potrwa do trzeciego kwartału 2025 roku, maksymalnie pewnie do pierwszego kwartału 2026 roku. Znaczy ja biorę tą predykcję z cykliczności, tak? Czyli ta cykliczność i tego, jak kształtują się cykle koniunkturalne. Jasne jest, że nie są to takie twarde dane, które muszą się sprawdzić w 100%, no ale na przestrzeni kilkunastu lat mają swoje jakby zastosowanie, a wychwycenie dołka tej hossy w październiku, no jakby publikowałem tutaj właśnie na kanale, trafiony dołek idealnie, więc myślę, że w tym wypadku, jeżeli się pomylę, no to raczej tylko w ten sposób, że hossa potrwa dłużej, tak? No i mamy jakby końcówkę maja, za chwilę pierwsze dywidendy na rynku polskim, więc jak się zachować? No, moje założenia mówią o tym, że jakby drugi rok od końca, a aktualnie w mojej ocenie jesteśmy 2 lata od końca zakończenia tej hossy, czyli dywidendy za 23 rok, to tak statystycznie ten układ jest taki 50 na 50, to znaczy, że 50% wypłaconych dywidend będę reinwestował jak dotychczas, czyli będę kupował akcje spółek tych, które wypłacają dywidendy, a drugie 50% będę odkładał na gotówkę, powiedzmy, tak? Na kupkę. I oczywiście to, czy podejmę decyzję o reinwestycji, czy też odłożeniu na kupkę, zależeć będzie od tego, jak jest wyceniana spółka w danym momencie wypłaty dywidendy. Jeżeli ona jest dużo powyżej mojej wyceny, no to oczywiście nie będę dywidend reinwestował, ale także drugim elementem, na który będę patrzeć w tym momencie, jest tak zwane lokalne momentum, czyli czy mamy falę wzrostową, czy też lokalną korektę, tak? Tak jak obecnie na rynku. Tak? Obecnie mamy cofnięcie się na rynku, normalna rzecz. Jeżeli spółka na przykład będzie aktualnie wypłacać dywidendę, a nie będzie zbyt droga, no to dla mnie taka korekta, gdzie spółka jest 10% tańsza, jest bardzo korzystna w tym trendzie, który aktualnie mamy. No żeby nie być gołosłownym, może kilka przykładów. No takim pierwszym przykładem na pewno jest spółka Orlen, tak? No Orlen jest tutaj na pewno fajnym, o właśnie, jest Orlen przykładem.
No i jak ja podejdę do dywidendy, jeżeli chodzi o Orlen? Zobaczcie, że Orlen bardzo mocno w ostatnim czasie stracił na wartości, tak? Ale jak możemy do tego podejść? No aktualnie spółka jest warta 63 zł, tak? Czyli jest spółką, która no wyraźnie się cofnęła, ponieważ w ostatnich tygodniach zdecydowanie powyżej 70 zł Orlen miał swoją wycenę. Wyniki, które zostały pokazane ostatnio, spowodowały, że prawie 20% ten Orlen spadł. No i mamy także korektę na rynku, więc jak ja do tego mogę podejść? Nawet jeżeli osoby nie potrafią wyliczyć wartości danej spółki, tak zwanej wyceny spółki, no to przykładowo tutaj mam TradingView, z którego też korzystam. W wielu miejscach są robione tak zwane wyceny, czy też tak zwane przewidywania analityków, jeżeli chodzi o daną spółkę. No i zobaczcie, jakbyśmy nie patrzyli, że wycena Orlenu na tym poziomie, która jest, no to jest jedna z najniższych wycen, które są przewidywane przez analityków, a średnia w ogóle jest 80 zł, tak? Czyli 26% wyżej od tej ceny, którą mamy aktualnie. Czyli co to oznacza? No to oznacza to, że jeżeli Orlen by dzisiaj wypłacił dywidendę, no to ja bardzo chętnie bym reinwestował tą dywidendę, ponieważ będę miał więcej akcji, dlatego że była korekta w ogóle na spółce, ale także na rynku, a także jakby wycena, czy też przewidywania na najbliższy czas pokazują, że aktualna wycena jest bliżej dolnego korytarza, jeżeli chodzi o wycenę. Także macie Orlen. Drugą spółkę, którą bym Wam pokazał pod tym kątem właśnie, ale pewnie inna decyzja by nastąpiła, jest spółka Kęty. Spółka Kęty, która jest spółką typowo dywidendową, naszym arystokratą dywidendowym, wygląda, biorąc aktualną tą samą jakby analizę, mniej więcej. Spółka ma wycenę na 858 zł, a zobaczcie, że te maksymalne wyceny, no to są tam 906, tak? Minimalne 538, ale średnia ta wycena jest 15% niżej od tego, co mamy aktualnie dzisiaj na rynku. I mimo że mamy korektę na rynku, no to ta spółka aktualnie jest wyceniona bardzo, bardzo wysoko i raczej średnia, zobaczcie, jej jest około 15% niżej, więc aktualnie, jeżeli Kęty wypłaciłyby dywidendę w tym momencie, no ja osobiście nie byłbym zainteresowany, aby dokupować akcji Kęt po tej cenie. Na pewno bym tą wtedy dywidendę odłożył na bok po to, żeby mieć więcej gotówki. No i pewnie trzeci taki przykład, a tak żebyście mieli szerszy obraz, zróbmy słynne XTB.
I też jakbyśmy wzięli, zresztą XTB już 29 po sesji odpięło swoją dywidendę powyżej 5 zł, więc to jest sytuacja taka aktualna, bym powiedział. Zobaczcie, że no dzisiaj wycena tej spółki jest w granicach 70-71, natomiast średnia wycena tej spółki no jest tam bliżej 69 zł. Powiedzmy, że jest to dosyć mocno zbliżone do tego, czyli ta wycena średnia do tego, jaka jest aktualnie cena. I w tym wypadku no, trzeba byłoby się zastanowić, czy ta spółka i dokupowanie akcji po średniej cenie analityków ma dalszy potencjał, czy dokupować, czy nie. Moim zdaniem na dzień dzisiejszy, czyli tak naprawdę jutro, bo jutro będzie ten kurs obniżony o dywidendę, ja osobiście dokupię i będę reinwestował pieniądze z dywidendy XTB w tą spółkę. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że spółka XTB ma potencjał międzynarodowy, który nie jest uwzględniony w tych wycenach. Dlatego, jak widzicie, te trzy spółki i podejście no trochę się różnią od siebie, ale te parametry głównie ja biorę pod uwagę. I co się dzieje? Po prostu może teraz Wam powiem z niezainwestowaną gotówką z dywidend, tak? Na aktualnym poziomie. Ona będzie przeznaczana właśnie na tą pozycję gotówkową, o której mówiłem, ponieważ wraz z rozwojem hossy, no ja na pewno będę zwiększał tą swoją pozycję gotówkową, aby tą swoją poduszkę inwestycyjną mieć coraz większą. Uważam, że na półtora roku przed końcem hossy tak naprawdę poziom między 10 a 15% w cashu, tak, jest pozycją odpowiednią. Tak? To jest taka pozycja pasywna, ale oczywiście domy maklerskie za taką wolną gotówkę dają aktualnie 4%, a w zależności od domu maklerskiego, więc uważam, że to jest fair i dla mnie jest to ok, tak? Ponieważ z każdym miesiącem, z coraz to wyższymi pozycjami na WIG-u 20, cash będzie stawał się tak zwanym kingiem, czyli cash is a king, więc jest to ten moment, kiedy powinniśmy zwrócić właśnie uwagę na to, żeby budować większe pozycje właśnie gotówkowe. Co jeszcze? Uważam, że aktualnie jeszcze część pieniędzy z dywidendy należałoby skorzystać z nich, tak? Czas wzrostów jest po to, aby z tych pieniędzy korzystać. Myślę, że dobrym pomysłem jest część, aby przeznaczyć na konsumpcję, wyjazdy, różnego rodzaju zabawki, motoryzację, kto co lubi. Małe nagrody są jak najbardziej wskazane, ponieważ zostały zarobione bardzo fajne pieniądze. Natomiast drugim obszarem, który dzisiaj warto także rozwijać z pieniędzy z dywidendy, To są także aktywa alternatywne, tak? Zakładam, że oczywiście macie metale szlachetne i kryptowaluty, a więc jakaś sztuka, zegarki, ziemię, ale oczywiście nie nieruchomości pod wynajem, tak? Więc to też na to zwracam uwagę, że to już jest ten czas, aby trochę korzystać z tych, że tak powiem, dobrodziejstw hossy. No i teraz może wyjdę trochę rok do przodu, co będę robił dalej, jeżeli chodzi o dywidendy za rok 24, czyli tak naprawdę rok 25. To zakładając, że jest to mój ostatni rok, jeżeli chodzi o hossę, no to ta proporcja w tych dywidendach będzie raczej wyglądała tak, że 10% dywidend będę reinwestował, ponieważ nie chcę kupować akcji, które są na maksymalnych swoich poziomach, natomiast 90% będzie lądowało właśnie w cashu, tak? Tak aby taka wyjściowa pozycja na portfelu w tym ostatnim roku hossy, czyli przy tej najwyższej górce, wyglądała mniej więcej tak, że 30% będzie w gotówce, która będzie reinwestowana na jakimś spokojnym poziomie, a 70% będzie inwestycyjne. Wtedy będziemy się zbliżali do końca cyklu, no i trzeba być przygotowanym na to, że może dojść później do jakichś spadków, więc ta pozycja gotówkowa powinna być większa i większa. Tak? Oczywiście w tym ostatnim roku będziemy mieli najwięcej pieniędzy, rachunki nasze będą bardzo mocno pęcznieć, więc <laughs> zwracam uwagę, że wtedy także warto postawić jeszcze mocniej na sensowną konsumpcję, a także postawić na zwiększenie inwestycji alternatywnych. I takie podejście właśnie do dywidend, zapewnienie tak naprawdę po pierwsze reinwestycji, po drugie trochę przyjemności, po trzecie także poznania różnych nowych form inwestowania, no przygotowuje nas do końca cyklu i ewentualnych spadków. Tak, to jest jednak mimo wszystko nadrzędna funkcja budowania pozycji gotówkowej, oczywiście do spadków, które nie wiadomo kiedy nadejdą. Ci, co nie wiedzą, to nie wiedzą. Ci, co wiedzą, są do tego przygotowani i się tego wcale nie boją. Trzymajcie się. Cześć.